Jakżem leciał na wesele, bez kapustę, bez korpiele i tak diabli wiedzą, a potem diabli wiedzą, i tak diabli wiedzą, a potem diabli wiedzą. Zaleciałem do karczmiska, tam są dwa weseliska, no to se wyją. Gorzołeckie popiją, no to se wyją, gorzołeckie popiją. A nad ranem nie ma rady, trzeba wracać do swej baby. Baba w progu stoi i kija na mnie stroi. Baba w progu stoi i kija na mnie stroi. Na samym początku pięknie tu zagromy przybyłych gości serdecznie witamy. Raduje się serce, raduje się dusza, gdy nasza muzyczka na wesele rusza. Orkiestra przykrywa, drużba przyśpiewuje. Zobaczcie, hej, takoż bocianem częstuje.
Wypiją po jednym, to będzie za mało. Zaraz się kolegom będzie lepiej grało. Będę ja śpiewał, jeszcze tutaj dali. Widzę, że drużbina we drzwiach się mi czai. Fajno mi drużbina, widzę się dostała. Będzie mi kwiatuska zaraz przypinała. Zaraz se zaśpiewam, zaraz powieszuję. Za tego kwiatecka serdecznie dziękuję. I zaraz drużbina, widzę się mi zgodzi, czego to mamusia do nas nie wychodzi. Jak ja se zaśpiewam, głos pójdzie doliną, będą zaraz wiedzieć, bo Grześka to idą. Witam ja cię, Grzegorz, dniu twego wesela. Witam cię tu drużba, Kapela. Przywitałem jose do pana młodego, przywitам serdecznie druheńki to jego. Drużba hej Grześkowi zaraz tu nadmieni, mo śliczne druheńki, nie wiem, czy się ożeni. Stoli my se stoli koło tego schodka, ale nie prosili jeszcze nos do środka. W imię Ojca, Syna, tak to się zaczyna, i Ducha Świętego u Pana Młodego, i Ducha Świętego u Pana Młodego. Skorośmy się zeszli, to se zaśpiewajmy, kolegę tu Grześka już dzisiaj ożeńmy. Kolegę tu Grześka już dzisiaj ożeńmy. Jeździłeś se, Grzegorz, przez góry doliny, nie mogłeś se znaleźć dla siebie dziewczyny. Nie mogłeś se znaleźć dla siebie dziewczyny.
A tylko ci Basia tak się spodobała i będzie ci dzisiaj szczerze ślubowała. I będzie ci dzisiaj szczerze ślubowała. I będzie ci dzisiaj szczerze ślubowała, bo tylko jednego tak szczerze kochała, bo tylko jednego tak szczerze kochała. A zanim wyruszysz do swej ukochanej, podziękuj za wszystko swej mamie kochanej. Podziękuj za wszystko swej mamie kochanej. Ucałuj jej ręce, ucałuj jej żyły, które od dzieciństwa dla ciebie służyły, które od dzieciństwa dla ciebie służyły. Podziękuj, że ojcu, że cię tak wychował, bo się dosyć w życiu na ciebie pracował, bo się dosyć w życiu na ciebie pracował. Pożegnałeś ojca, pożegnałeś matkę, rozglądnij się dobrze i pożegnaj chatkę. Rozglądnij się dobrze i pożegnaj chatkę. Se śpiwą, kiedy zaczęło świtać, wyjdzie z pani młodo nas tutaj powitać. Wyjdzie z pani młodo, jeśli ta ochota, prowadzi my tobie chłopaka ze złota.
Chłopaka Zygmunta, on tu przyszedł z nami, jak ty go zobaczysz, zalej się łzami. Łzami się zalejesz, płakać nie przestaniesz, że ty tu takiego ty dzisiaj dostaniesz. Witam was państwo, witam przyjaciele, myśmy tu przybyli do was na wesele. Jose tu zaśpiewał, mój Boże kochany, gospodarzy do nas również zapraszamy. My wam hej kochani pięknie nadmienimy, no i hej tu do nas jeszcze poprosimy. Czekaj ciężko, nie malutką tu chwilę, niech ja do mamusi czoło też uchylę. Każdy mi tu, każdy teraz tutaj gada, tatusia, pani młody, przywitać wypada. Nie wiem hej kochani, co się tutaj święci, widzę babcia, pani młody również się nam kręci. I babcia się ze mną zaraz tutaj zgodzi, widzę jak drużba z laseczką se kładzi. Wyjdziesz pani młodo, wyjdź do nas, wyjdź do nas, bo jak ty nie wyjdziesz, nic po nas, nic po nas. Dzisiaj jest wesele, to wy o tym wiecie, powiedz hej kolego, czego tutaj chcecie. Widzę, że mi taką kopkę pokazuje, no to mu klosz ciasku zaraz to szykuję. Ja se tu zaśpiewam, nie będę hej taki, widzę, że tu gościu ma jakieś to smaki.
Ja se tu zaśpiewam, nic się hej nie dzieje, zaraz pokoż kieliszek, to ci hej naleje. Orkiestra przygrywa, drużba przyśpiewuje, powiedz mi, kolego, czy gorzołka smakuje? Patrzę ja tu w gościa, teraz tutaj stronę, wypił mi kielicha, gardło przepalone. Zaraz se zaśpiewam, zaraz porymuję, niech mi hej drugiego, zaraz to skusztuję. Macie tutaj flaskę, byście ją wypili, no i wreszcie młodą do nos wypuścili. Dali wam tu flaskę, jest mi bardzo miło, ale drugą, hej panowie, za dużo by było.
Nie, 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 nie.
Nie wiem, hej mamusiu, czy wy o tym wiecie, że wy córeczkę za wódkę sprzedajecie?
Nie sprzedajemy, nie. Za flaszkę wszystko. Ile kawałków placków na kloszu, tyle flaszek.
Widzę, że mamusia strasznie się targuje, no to bociana do mamy dać pasuje. Widzę, że mamusia strasznie ryzykuje, a zięciu cioskami gości to częstuje. Zaraz my tu, zaraz tu zagromy, powiem hej mamusi, trzeci już nie domy. Zaraz se tu zaśpiewam, jeszcze powiszuję, popatrz się drużbino, jak się mama targuje. Myślałem w stróżówce, fajne to chodoki, przypatrzyłem, widzę same to pijoki.
Popatrz, drużbino, co tu wyprawiają, oni se na jutro, widzę, to składają. Widzę, że się tatuś strasznie tu przypatruje, widzę na tą plackę się tu oblizuje. Widzę, że się młoda drużby tutaj boi, a Grzegorz jak diabełek niecierpliwie stoi. Popatrz się, Grzesiek, kto do ciebie kroczy, czy poznajesz twoje kochające oczy? Wyszła pani młoda jak aniołek z nieba, taki to Grześku żonki ci potrzeba. Pomału, Basieńko, a nie pożałujesz, dostaniesz Grzegorza, jak mnie wycałujesz. Zaśpiewasz Grześkowi, zaraz tu pasuje, przyszło twoja żona, słodziutko całuje. Widzę, że się młodzi chyba nie poznali w takiej odległości, teraz postawali. Graj mi hej muzycko do białego rana, będzie z piatuszkami teraz ta wymiana. Jak młoda młodemu kwiatka tu przypinała, będę twoją żoną do ucha szeptała. Tak my hej kochani jeszcze to go dali, co by się nam swaty pięknie przywitali. A swaty Jowice to się dobrze znają, niech się nam hej dzisiaj czule to witają.
Zobaczcie, kochani, mamy teraz dwoje, no to nos zaproście pięknie na pokoje. Poproszę rodziców i wyższe rodzeństwo, będziemy zaczynać to błogosławieństwo. Będziemy zaczynać to błogosławieństwo. Zakwitła różyczka, zakwitła lilia, niech wam błogosławi Jezus i Maryja. Niech wam błogosławi Jezus i Maryja. Najświętsza Panienko, co królujesz w niebie, błogosław tym młodym, prosimy o to Ciebie. Błogosław tym młodym, prosimy o to Ciebie. Do was, państwo młodzi, przemawiam w te głosy, aby imię wasze brzmiało pod niebiosy. I do was się zwracam, wy przemili goście, razem z państwem młodym o błogosławieństwo proście. Stanąłem z powinszowaniem między tylu ludzi, niechaj Trójca Święta serca wasze wzbudzi. Spójrzcie, co wyrosło po mej prawej ręce. Oto dziś winszuję tej młodej panience. To jest suknia, jak księżyc rozkwita. Witam i gości, pana młodego witam. W żalu, w lamencie oto państwo młodzi, rodzice kochani, rodzice mili, proszę, byście swoje dzieci na ślub pobłogosławili. Ja wam życzę wszystkiego dobrego, niech wam Bóg błogosławi z nieba wysokiego. Teraz uklęknijcie.